Jak powinniśmy zachować się w obecności emocjonalnych wampirów, którzy mogą swoim zachowaniem nas zupełnie zaskoczyć albo spowodować, że nagle czujemy się wewnątrz rozszarpani, okradzeni z całej radości i pokoju? Takie sytuacje się zdarzają, ale nadal masz kontrolę nad swoją reakcją i twoją drugą myślą. W takich momentach musisz pamiętać, że Bóg dał tobie pełną kontrolę i moc, aby odesłać te depresyjne, ciężkie myśli i emocje. W tych gorzkich chwilach pełnych bólu zapytaj samego siebie, czy chcę się tak czuć? A jeśli nie, to pamiętaj, możesz je zgromić i ogłosić. Nie pozwolę, aby to wpłynęło na moje serce, moją duszę i okradło mnie spokoju. Pozostanę w pełni radości i będę mieć Bożą postawę miłości względem tej osoby, ale nie dam się dalej poniżać. I pozostań w tym sposobie myślenia. Nie pozwól, aby toksyczne, czarne myśli ponownie zawładnęły twoim umysłem, bo możesz je odsunąć, odesłać. To zależy od ciebie. Możesz im wybaczyć, ponieważ to tak naprawdę uwolni twoje serce.